Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony DCC1337, gramy dzisiaj UHC na Kokscrafcie. Mamy idealny biom, bo mamy trzcinę od razu, więc oby góry gdzieś jeszcze były, to sobie a dobra, bo już się w ogóle zaczęło. Wykopiemy sobie glinę, zrobimy miecz siły. Pozdrawiam wszystkich, co napisali na czacie, więc zobaczymy. Teraz powinno być lepiej już, bo każdy mi mówi, że za cicho mówię, za cicho mówię. Więc teraz mam mikrofon bliżej, więc zobaczymy. Powinno być git bardzo. Mamy góry, jest bardzo dobrze, będzie mieć siły. Myślę jeszcze tylko nad potkami, ale w sumie możemy zrobić speedy, bo mamy tutaj wszystko obok siebie. Mamy piasek, mamy kwiatki. Jak tutaj tego i mamy nasionko, więc chyba wszystko wziąłem. Dobra, wziąłem o 3, za 3 piasku za mało, bo trzeba jeszcze na butelki, na stół alchemiczny i na butelki, żeby potki zrobić, więc już mam. Jeszcze idealnie wziąłem trzcinę nawet przez przypadek, więc wszystko mamy. Wkopiemy się teraz w góry, żeby mieć emeraldy. Dobra, mamy tutaj gravel, to sobie od razu gravel wykopię, bo później może go nie znajdę tak szybko, więc dobra, mamy gravel i się wkopujemy dalej. Aha. No można i tak. Niestety. Łupnęliśmy Granda. Jeszcze Creeper tutaj nas chce zaatakować. Dobrze, że nie wystrzelił mnie w kosmos, bo to już totalnie byłoby. Dobra, nie mam węgla. Idziemy po węgiel i sobie skraftujemy szybko obicafa i kilo przytopu. I wtedy będzie można już zacząć wszystkie rudy kopać i te inne i pod koniec dopiero się poogarniać. Więc potrzebujemy emeralda, 8 lapisu i 2 diamentów na miecz siły. I później, dobra, mamy diamenty już, więc potrzebuję tylko tego emeralda nieszczęsnego i wtedy będzie wszystko super. Dobra, mamy emeralda, czyli mamy już tak naprawdę wszystko, więc wykopię tylko jeszcze trochę więcej żelaza, bo chyba w ogóle nie wykopałem i wykopię tego stone'a na kowadło i na stół alchemiczny i po prostu wyjdziemy. Tylko kurde, szkoda, że bez żadnego opisa diaksowego.
Dobra, tutaj próbujemy jak najbardziej zamknąć. A dobra, czyli ogólnie fajnie się zapowiada. Jeszcze typeczek w lawie jest. No to typeczek sam się ograł, można powiedzieć. Tylko kurde, jak te itemy teraz co on miał? Ale jak je wziąć? Może jakoś tak? I teraz wypiję sobie speeda i pójdę pobiegać. O, mamy tutaj w ogóle Endermana, więc sobie Endermana zabiję. Może dropną dwie perełki, to by było fajnie. Na jakiegoś klina. Niestety tylko jedna, ale też git. Teraz idę sobie po liście, zrobimy sobie dwa gapiki i będzie super. Więc... O, tam co się biją. Nie, dobra. On nie ucieknie, co nie? Tam ten Steve'ek. Albo w sumie? Fajnie jakby uciekł. Może trapuje. A, oni tam się gonią. Kurde, to raczej ich nie dogonię. Chyba że ma śnieżki i będzie grać na jakąś górę. A, tam w ogóle jest jeszcze jakiś śniegu chyba tam jest, który ma... Śniegu ma 9? Jest elegancko. Chyba chcę bardziej, żeby... Kurde, żeby... Właśnie... Nienawidzę takiego grania, no ale... Rozumiem, że trzeba czasami. Serio? Dobra. Na szczęście. Dogoniłem. I mamy full diamencika z niego. Więc pozdrawiam śniegu. Ale chyba się nie pultał aż tak. Chyba tak naprawdę gdyby nie lag, to bym go nie zabił, bo pewnie by mi uciekł jeszcze. Więc <laughs> wina serwera. No i zrobimy sobie ten lepszy mieczyk. Jak mam w sumie seta, to mogę sobie skraftować proty teraz. Ale czy będę mieć level wystarczający? Chyba nie. A nie, jednak mam. Tylko na jednego prota jeszcze nie mam. To dobra, to sobie zostawimy i jak będę mieć level, to po prostu to się coś wymyśli. Serio?
Dobra, szybki crafting łódeczek. Kurde, myślałem, że to lepiej mi pójdzie i... Ale dobra, on chyba nie wie, że... Dobra, szybko. Nie, dobra. Uf, dobra. Na szczęście tutaj siadła strefka. Już myślałem przez chwilę, że... Kurde, że mi będzie uciekać, ale jednak nie uciekał, więc szanuję, kto to jest? Matias. Mega szanuję, że nie uciekałeś jednak. I nie trollowałeś mi gierki <laughs> oczywiście. I chciałem tylko wywiedzieć, kto to był ten, co właśnie gonił go tak cały czas, bo... O dobra, tutaj mamy kolejnego klina. To jest Adam i Damiox. Damiox ma 35. Dobra, tutaj Adam nie powinien być dobry movementowo. Właśnie o tym mówię. Ci uciekał jak... A, nie uciekał na szczęście. Więc po ostatnim odcinku widzę, że mega się poprawiła, bo już nikt aż tak nie ucieka. W ogóle chłop chyba zestresowany był, że się za nią bił, bo aż wędkę wyrzucił. Więc ciekawe. No myślałem już, że będzie nudna gierka i że nie będzie się nadawać na YouTube'a, bo tylko jeden frag, ale jednak nie i z tego się cieszę w sumie. Dobra, mam dużo lawy, więc mogę sobie powyrzucać trochę i sobie możemy pójść pogonić kogoś. Więc po prostu wlatujemy. A on to po prostu już. Zobaczymy, czy będzie daleko uciekać, czy nie. Nie wiem, o co teraz chodzi z tym Lisejem, że po prostu sklinowałem go i nie rozumiem, ale nie zrozumiem tego, nie zrozumiem tego, więc... A i po prostu... A. Dałem mu jeszcze napisać, bo wiedziałem, że na pewno chce odpisać, więc nie chciałem go od razu zabijać. Mam Sharp 3 mieczyk, więc mam tutaj w ogóle na te motorówki, tylko potrzebuję trzciny. Dobra, wywalę to, bo już mi nie będzie potrzebne.
Buty prędkości miał. Kurde, ale nie da się połączyć chyba brud. Ale dobra, wezmę sobie na razie buty prędkości i banie, bo miał prot 2, więc w ogóle będę mieć całego seta prot 2. Kurde, tylko co mi się bardziej przyda? Dobra, nie przyda mi się siekiera już raczej. Chcę wziąć sobie banie i... Kurde, dobra, pójdziemy sobie pokopać na Sharp 4 mieczy. Dobra, już tutaj dobijamy właśnie 20 level. I chyba trzeba 20 dokładnie. Dokładnie mamy. Zrobię sobie screenshota, mamy tego Sharp 4. Więc mamy Pro 2 całego seta. Ja chciałem sobie zrobić... Kurde. <laughs> Chciałem sobie poenchantować, ale najwyżej sobie po prostu naprawię secika, więc... Dobra, mogę sobie ogarnąć szybko jeszcze Prot 3 buty. Więc chyba sobie ogarnąłbym. No, ogarnę sobie Prot 3 buty po prostu. Tam w ogóle się biją, więc fajnie byłoby, jakbym tam był. A. Po prostu. A. A jednak mi dało tego z Jihada. Kurde no. A nie, to mi z asysty dało? Kurde, nie wiem dosłownie już z czego mi to dało. Może miał Pro 2? Miał Pro 2. Więc zrobimy sobie Pro 3 klatę jeszcze szybko. No to jednak aż tak to community się nie poprawiło, ale jak widzicie jest git, bo już aż tak się nie oddają. Kurde, słyszałem już odgłos dźwięki na moich plecach i już miałem flashback, jak dostaję lawę nagle. Dobra, tutaj. Kurde, mógłbym tego speeda da 1 mógłbym wypić. Co się w ogóle tu zadziało teraz? No nie, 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 co nie? Kurde, no musiało się to być. No, musiało to się zdarzyć, no. Zero Star po prostu sobie zgarnął tyle frag, tyle teraz itemków. Dobra, wykopiemy sobie złoto na gapy, bo gapy się przydadzą bardziej. I... Kurde, no. A, tam tego tam ci się biją w ogóle, mega widzę. A w ogóle teraz nikło nagle złoto mi w chwilę. Dobra, tam Kuba Nike to zabrał? Chyba tak, bo się Damix bił. Więc po prostu pójdziemy się wbić w Kubę Nike'a, tylko nie wiem, gdzie on jest tutaj. Dobra, on nie ma jak z klaty, to moja Sharp czwórka będzie mu właśnie biła mega dużo. Oj, właśnie jeszcze teraz tak w lawie.
Kurde, ta Sharp czwórka. Ten drag czwórka to jest naprawdę cudowne coś. To jak... O, bo on ma jednak klatę. Ma jeszcze Jihada. Ma jeszcze Jihada, to... Kurde, ale... Nie, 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 nie. Ja nie chcę oddawania, bo... No dobra, przez to, że po prostu, nie wiem. Chciał, to SS-a mu dam. I po prostu będzie na odcinku. No, pozdrawiam widza. Pozdrawiam widza. Nie, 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 nie. Bijemy się. Bijemy się. Nagrywam. Więc on będzie na nagrywkach, dam mu tu banię lepszą, weź sobie. Więc po prostu tutaj, no, fair fight taki. A dobra, to po prostu pod koniec się pobijemy. Dobra. A, <laughs> dziwne, że mi wcześniej dało speeda, a teraz mi jakby nie dało, więc... Taki dobry oso już ma z widzami. Sorry Kuba Nike, ale po prostu on się bił od pleców i po prostu miałeś już loła, więc fokusował ciebie. Bo nie wklejał nam się w gierkę i... No nie wiem, czy to było takie teamowanie, po prostu wolałem sfokusować siebie, bo miałem dużo heala, więc to po prostu było logiczne zagranie, że nie po co mam bić go, jak on ma żelazną banię, czyli nawet nie ma itemku, więc... Więc tak, dzięki za odcineczek, żegnam się i co, do następnego, siema.